A witam wszystkich miłośników nowinek technologicznych, bo tak się składa, że mam dla was kolejną porcję najciekawszych naszym zdaniem wieści z ostatniego tygodnia. Ale zacznę od wyżalenia się, gdyż 19 czerwca ruszyła letnia wyprzedaż Steam, która potrwa do 30. No i niech ich szlag, bo tym razem pojawiły się nowe, bardzo ciekawe oferty, to też mój portfel bardzo ucierpiał, bo już udało im się mnie skusić na Dead Rising 3, który co prawda na Xboxa One wyszedł już jakiś czas temu, ale teraz zmierza on na blaszaki i nie wiem jak wy, ale ja już od 5 września będę mógł wybijać hordy wygłodniałych zombie. I choć w jakiś sposób wspomogłem firmę Capcom, to w jej progach nie dzieje się najlepiej, bowiem od dłuższego czasu Japończycy borykają się z dużymi problemami finansowymi i wszystko wskazuje na to, że marka idzie pod młotek, a za kolejne produkcje choćby wspomnianego Dead Rising czy też Resident Evil będzie odpowiadała zapewne inna korporacja, która zakupi większość udziałów Capcom. No a wracając do moich żalów, to oprócz multum promocji na Steam, gdzie główne 9 zmieniają się co 24 godziny, zaś szybkie okazje oraz wybór społeczności co 8, to konkurencja w postaci Origin postanowiła wprowadzić okres testowy, podobny do tego, jaki oferuje firma Valve, czyli podczas weekendu możemy pobrać pełną wersję wybranej gry i od jej uruchomienia mamy łącznie 48 godzin na wypróbowanie jej przed ewentualnym zakupem. No i ja weekend spędziłem na zabawie w multiplayerze Titanfall, który wbrew wielu negatywnym opiniom sprawił mi wiele frajdy. Ech, i znów portfel będę musiał wysłać na dokarmienie. A skoro już o tym mowa, to spory zastrzyk gotówki otrzymał Michael Thomas, który sprzedał swoją gigantyczną kolekcję gier liczącą ponad 11 tysięcy unikalnych tytułów na różne platformy za 750 tysięcy dolarów. A sama licytacja była bardzo zacięta, bo każdy z 50 jej uczestników chciał przejąć rekord Guinnessa, bo raczej płacąc średnio 68 dolarów za jedną grę nie było ekonomicznym podejściem. Ale przynajmniej Thomason nie musi już więcej martwić się o wyprawkę dla swoich dzieciaków. No okej, a teraz krótkie pytanie, ile jest osób, które denerwują ciągle plątające się kable od słuchawek?
No cord. Two high-quality
Raz, dwa, trzy, sześć, no ho, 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 jest was całkiem sporo.
designed for the ultimate audio quality and engineered by electronic engineering.
No to pewnie zainteresuje was pewien szwedzki projekt z Kickstartera, który zakłada stworzenie dousznych słuchawek pozbawionych jakichkolwiek przewodów.
Is designed to work better Just pair it with a smartphone and
Earin, bo tak mają się nazywać, będą posiadały wbudowane akumulatorki pozwalające na około 3 godziny słuchania muzyki, przykładowo z naszego smartfona przy pomocy modułu Bluetooth.
Our vision design great products
Czas ten wydaje się dość krótki, jednakże należy brać pod uwagę, iż te odporne na deszcz słuchawki mają ważyć zaledwie 5 gramów, zaś ich wygląd zbliżony jest do zatyczek do uszu o średnicy 14 mm i długości 2 cm.
design different areas same time
Czyli są malutkie. Ładowanie natomiast ma odbywać się przy pomocy specjalnej stacji dokującej w kształcie niewielkiego breloczka do kluczy, który podłącza się kablem USB. Jeśli zainteresowały Was Earin, to możecie jeszcze przez blisko 3 tygodnie dorzucić się do projektu, który już zebrał kwotę znacznie wyższą od potrzebnej do realizacji, a za 79 funtów otrzymacie jeden egzemplarz słuchawek. No, tylko czy pozbywając się problemu splątanych kabli, nie nabędziemy nowy w postaci gubieniu słuchawek? Sharp natomiast zamierza zrewolucjonizować rynek wyświetlaczy LCD za sprawą swojej nowej technologii o nazwie Freeform, która raz na zawsze ma otworzyć granice na dowolne kształtowanie panelu. Wszystko za sprawą zastosowania układu elektrycznego rozciągniętego po całym ekranie, a nie jak dotychczas umieszczonego na ramce wokół panelu, co wymuszało prostokątną formę. Niemniej jednak jest to jedynie prototyp i na wprowadzenie tej technologii do masowej produkcji musimy poczekać do 2017 roku, ale wydaje się, że tego typu produktem mogą zainteresować się głównie producenci samochodów czy też sprzętu domowego użytku, ale też niewykluczone, że wykorzystają Freeform twórcy smartfonów. Nim to jednak nastanie, musimy zadowolić się standardowymi rozwiązaniami, a z takiego korzysta choćby Sony Xperia Z2a, którego specyfikacja kilka dni temu wyciekła do sieci i wydaje się, że ten smartfon przewidziany na rynek japoński to idealny kandydat do zostania globalną wersją Xperia Z2 Compact, gdyż w rzeczywistości jest tylko nieco pomniejszoną wersją flagowca Sony zamkniętą w plastikową obudowę, zaś reszta jest dokładnie taka sama, co tyczy się 5-calowego wyświetlacza, procesora Snapdragon 801, aparatu z matrycą 20,7 megapiksela, czy wreszcie wodoodporności. Media od lat spekulowały na temat tego, kiedy firma Amazon zaprezentuje swojego smartfona, ale przez długi okres plotki okazały się nic nie warte. Aż do teraz. Amazon Fire został pokazany światu, ale szczerze powiedziawszy jestem sceptyczny wobec tego smartfona, który wizualnie wygląda niemal tak samo jak setka konkurencyjnych produktów. Choć z pewnością uwagę przykuwają 4 dodatkowe kamery rozmieszczone na frontowych narożnikach, których zadaniem będzie śledzenie położenia naszej głowy, a następnie dostosowywanie do niej widzianego obrazu. Tak zwana dynamiczna perspektywa pozwoli nam przykładowo na przesuwanie mapy lub też widoku w grze poprzez jedynie obrócenie głowy lub samego urządzenia. Jednakże to nie wszystko, bo oprócz tego kamery przyczynią się także do znacznie bardziej zaawansowanego systemu gestów, jak przykładowo łatwiejsze przewijanie witryn, przewracanie strony w e-booku i tak dalej. Natomiast reszta specyfikacji wygląda przyzwoicie, gdyż ekran to panel 720p o przekątnej 4,7 cala, a napędzi go Snapdragon 800 z zegarem 2200 oraz 2 GB pamięci RAM. Do zdjęć posłuży nam 13-megapikselowy aparat, który wykorzystamy wraz z aplikacją Firefly, porównującą ceny produktów z tymi w sklepie Amazon. Niestety sprzęt na chwilę obecną został zapowiedziany jedynie na rynek amerykański w sieci AT&T, gdzie przy dwuletniej umowie zapłacimy za model 32 GB Niecałe $200. Ale mówi się, że bez umowy kwota podskoczy do $650, a to już sporo jak za taką specyfikację. Nic więc dziwnego, że ludzie sięgają później po chińskie odpowiedniki w znacznie niższych cenach. Ale uważajcie, bo przykładowo dostępny na naszym rynku za około 500 PLN-ów Star N9500 wzorujący się designem na Galaxy S4 posiada bardzo ciekawą cechę. Otóż sprzedawany jest z preinstalowanym trojanem. Nie, nie jest to psikus jakiś żartownisi. To fabryczne wyposażenie, które ma służyć do pobierania takich danych jak transakcje płatnicze czy prywatne wiadomości, a następnie przesyłanie ich na chińskie serwery. Och, już widzę te slogany reklamowe. Kup nasz tani telefon i oddaj nam wszystko za darmo. <laughs> Dlatego chyba lepiej wyposażyć się jednak w markowy sprzęt z Androidem. A skoro już o tym mowa, to plotki głoszą, że już 25 czerwca na konferencji Google zostanie zaprezentowany ich najnowszy system z numerkiem 5.0, a nie jak wszyscy oczekiwali 4.5. Skąd takie założenie? Wszystko za sprawą wpisu na Twitterze dotyczącego nowej funkcji dedykowanej Mistrzostwom Świata w piłce nożnej, na którym możemy dostrzec smartfona z godziną ustawioną na 5:00. A to wiąże się z tym, że dotychczas wiele z aplikacji miały ustawioną godzinę 4:40, co odnosiło się do obsługiwanej wersji systemu KitKat. No a nasze wideo newsy pragnę zakończyć informacją dla fanów jednośladów, bo choć mamy już inteligentne telefony, zegarki, lodówki, telewizory, całe domy, a nawet samochody mają więcej inteligencji niż niektórzy ich kierowcy, no to pewnie dlatego też Samsung postanowił coś z tym zrobić i stworzył projekt roweru, który w pierwszej kolejności zadba o bezpieczeństwo rowerzysty za sprawą wbudowanych lamp LEDowych oraz laserowych, gdzie te ostatnie mają tworzyć tak zwaną linię bezpieczeństwa. Wówczas inny użytkownik drogi, widząc takie czerwone linie na drodze, będzie wiedział, że nie można ich przekroczyć. Bo? Może one przecinają karoserię. Bzyt! I samochód nie ma lusterka. No tak, tylko co w sytuacji, kiedy inny rowerzysta na takim smartbike'u wjedzie swoją linią bezpieczeństwa w naszą? No to już chyba będą rowerowe wojny laserowe. Ale tak na poważnie, to oprócz super laserów otrzymamy jeszcze kamerę pod siodełkiem, z której obraz będzie wyświetlany na ekranie naszego smartfona. A ten z kolei możemy zamocować na kierownicy, gdzie znajduje się specjalny magnetyczny zaczep. Niestety producent nie wspomina, czy smartfon jest dołączony do roweru, a jak nie, to czy każdy wyposażony w moduł Bluetooth będzie z nim współpracował. Bo twórca zakłada, że słuchawka będzie pobierała wszelkie dane na temat przebytej przez nas trasy, czy też szukał znajomych znajdujących się w pobliżu, tak aby umówić się na wyścig. Mimo iż sam uwielbiam pomykać na rowerze, to jakoś ten projekt nie pokazuje mi nic nowego, czego nie mogę zamontować w swoim rowerze, dokupując odpowiednie akcesoria. No oprócz tych tnących laserów. I tym sensacyjnym doniesieniem żegnam się z wami, zapraszając was do odwiedzania naszego serwisu FrazPC.pl oraz subskrybowania kanału, bo wiecie, nie chcę, abyście przegapili nadchodzące wideo recenzje. To do miłego!